Witam Państwa serdecznie piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nazywam się Kasia Dietrich i z ramienia organizatora agencji Smolar będę miała przyjemność za chwilę przeprowadzić losowanie główne w loterii marki Góralki. Konfigu-, skonfigurowałam już system do losowania. Mm, Za chwilę poznamy dwóch laureatów. Pierwszy laureat to będzie laureat nagrody głównej, drugi laureat to będzie nagrod-, laureat rezerwowy nagrody głównej. I coś, i cóż, tyle tytułem wstępu. Przechodzę do losowania. Życzę wszystkim Państwu powodzenia. Miło mi poinformować, że laureatem nagrody głównej w loterii Pyszna Radość na Topie Nagród jest, e, zgłoszenie z numerem I D dwadzieścia sto trzydzieści dwa. Numer telefonu zwycięzcy rozpoczyna się od cyfr, cyfr sześćset cztery, kończy dziewięćset osiemdziesiąt dwa, a zwycięski paragon to ma numer dwadzieścia cztery sześćdziesiąt dwa trzydzieści trzy. Natomiast laureatem rezerwowym jest, jest zgłoszenie z numerem I D czterdzieści sześć sześćdziesiąt cztery. Numer telefonu rozpoczyna się od cyfr sześćset dziewięć, kończy osiemset siedemdziesiąt dwa, a szczęśliwy paragon to ma numer sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt zero zero. Wszystkim Państwu dziękuję za udział w loterii, laureatom gratuluję i do zobaczenia.